No, czołem, Seba z Aquaterry, witajcie na naszym kanale. Cieszymy się, że oglądacie go. AQUATERRA, Królestwo Pielęgnic. To jest kanał poświęcony rybom z rodziny pielęgnicowatych. No i słuchajcie, siedzę sobie tutaj dzisiaj przy ciekawym akwarium. Mianowicie już kilka filmów macie na kanale o tej parze tutaj. Mamy do czynienia tutaj z Vieją maculicauda. To są duże pielęgnice. Jak widzicie, samiec, no ciekawe ile on ma, no ciekawe, patrzy moja dłoń. On mnie atakuje teraz. Zobaczcie, one po prostu zero-jedynkowo przez szybę podchodzą do tematu obrony swoich młodych. Tam jest całe stado. Musicie nam wybaczyć czystość tego zbiornika, ale nikt się nie ma odwagi włożyć tam rękę, bo to grozi dotkliwym pogryzieniem. Te ryby są już naprawdę bardzo agresywne. No dlatego, że tam w tym akwarium jest prawdopodobnie 500 do 600 młodych rybek, które za chwilę Wam pokażemy. Ja mam tutaj pokarm w płatkach, taką mieszankę, wiecie, bo to są wieje, są, jeżeli znacie się trochę na tych rybach, to wiecie, że wieje są rybami w dużej mierze roślinożernymi, prawda? Więc mamy tutaj taką mieszankę płatków, gdzie też jest właśnie płatki na przykład ze spiruliną. To są płatki akurat w tym momencie Tropicala. Ja to sypnę i mam nadzieję, że zobaczycie, jak za chwilę ten narybek wypłynie do tego, nie? Bo on jest tak żarłoczny, że wypłynie. Zobaczymy. No, witajcie ponownie. Musieliśmy niestety zmienić kadr. Ja teraz jestem tylko narratorem, nie widzicie mnie na kamerze, ponieważ te młode się bardzo płoszyły i no, trzeba było odstawić krzesło i ja musiałem się odsunąć od akwarium. Teraz będziecie widzieć, ile tych młodych jest. Zobaczcie, jaka to chmura tu pływa. Przeogromna. Moja asystentka tutaj, koleżanka Sasza, wrzuci pokarm i zaraz zobaczycie, co się będzie działo. No, wrzuć. O, jak widzicie, jest atak, natychmiastowy atak samca, bo coś się pojawiło, co niekoniecznie on by tu akceptował. Także jak widzicie, jest niezwykle agresywna obrona. Młode oczywiście dopadają pokarm, są niezwykle żarłoczne, to jest taka ryba. O, on też zrozumiał, że to co jest, to jest jedzenie, a nie samiczka już tam się pożywia, jak widzicie. Cały czas ma te ruchy takie, widzicie, takie potrząsają głową, całym ciałem, wzywają młode, żeby się skupiły. On nadal tutaj próbuje mnie atakować. O. No, czyli widzicie, jaka to jest akcja. Bronię młodych, a przy okazji coś podjadam. <laughs> To jest...
Tak to wygląda. No, młodych wam powiemy szczerze, te ryby dają do 600 ikry, myślę, że to spokojnie 500 młodych, a może i 600 nawet. No to nic tam nie padło, przeżyło wszystko. Także tu jest taka chmara, że to się normalnie w głowie nie mieści. Jestem ciekawy, jak już wyrosną te ryby, będziemy liczyć sprzedawane ryby. Mam nadzieję, że będziemy liczyć, chociaż czuję, że pewnie i tak przez takim tak zwanym biegu i codziennej sprzedaży pewnie się nie doliczymy, ale no myślę, że jest ich na pewno spokojnie 500 sztuk, bo no, chmara jest wszędzie i tam za filtrem tu i pływa ich coś, co nie miara w tym akwarium. Jak widzicie, cały czas samiec z przodu, on nie dopuści, nie? Jakiekolwiek podejście, patrzcie, i on normalnie zęby, nie wiem, czy wy to patrzcie, już samica do niego, o widzicie, wodę rozlały, tu jest po prostu gwałtowny, to nie da się zbliżyć, no. I to już paru klientów, ja osobiście ze 3 razy byłem oblany, ochlapany przez te ryby, także no coś niesamowitego. Nie? Jest... Idą zero-jedynkowo w momencie, kiedy dochodzi do obrony. Czasami zastanawiam się, co by się działo, gdyby spotkać takie ryby, wiecie, z młodymi w jeziorze czy w rzece, nie? Czy taki kąpiący się człowiek oberwałby od tych ryb. Myślę, że one by uciekały raczej bardziej, ale pokazuje to, że naprawdę się nie boją. Nie? Ja akurat nie przez te ryby zostałem dotkliwie pogryziony, ale kiedyś mnie pielęgnica cytrynowa pogryzła. O, nie wiem, czy widzieliście, czy ja złapałem ten moment, ale Sasza ma mokrą rękę. <laughs> Mi się wydaje, że on wyskoczył z wody i to tak całkiem, całkiem. Dotknął cię?
No, trochę.
Poczułaś go, tak? Aha, no to widzicie, on atakuje nawet poza wodą. Także jest fajnie. Fajnie, że to się nagrało. Mam nadzieję, że nagraliśmy to, bo ja nie wiem, czy akurat miałem tak ustawiony telefon, że złapałem ten moment, że wyskoczył. No ale oby. No dobrze, to tyle, słuchajcie. W każdym razie wieje makulikaudy, bo o nich tu cały czas rozmawiamy, rosną. Młode oczywiście, tata z mamą szału dostają, jak ich tu podchodzisz na pół metra do akwarium i one już są z zębami przy szybie, także no jest ciekawie, nie? Pozdrawiamy Was serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia.